Branża TSL znajduje się w tej chwili w bardzo silnych zakłóceniach związanych i z jednej strony z sytuacją geopolityczną, a z drugiej strony też z warunkami hydrometeorologicznymi. Mówimy z jednej strony o paraliżu transportu lotniczego na lotniskach związanych ze śnieżycami, z drugiej strony o tym, że w kanale panamskim jednak sytuacja hydrologiczna też nie pozwala na przepływanie dużych statków. A z drugiej strony mówimy w ogóle o takiej sytuacji geopolitycznej, przede wszystkim tutaj Bliski Wschód, tak? I gdzie kolejne serwisy są wyłączane i powodują zakłócenia w transporcie morskim. Ciągnąca się sytuacja z wojną na Ukrainie i dalsze embarga oraz sankcje w kierunku Rosji powodują, że wszyscy spedytorzy, logistycy i osoby, które znajdują się aktywnie w realizacji tych zleceń transportowych, na pewno stanowi to wszystko dla nich takie bardzo duże wyzwanie zawodowe, czyli sprawdzenie niejako troszeczkę też kompetencji zawodowych. Będziemy mówić z jednej strony o tym, że ta cała sytuacja na Bliskim Wschodzie powoduje, że armatorzy morscy wycofują swoje statki z Morza Czerwonego. Oczywiście przekłada się to na czas routingu takiego statku, a dodamy do tego, że będziemy też mieli czterotygodniowy zastój związany z chińskim Nowym Rokiem. Sytuacja w tej chwili doprowadziła do tego, że troszeczkę niepewność na rynku, jeżeli chodzi o stawki oczywiście, powoduje poszukiwanie też alternatyw i tutaj znowu powraca do łask nowy jedwabny szlak i przewozy kolejowe. Jeżeli w tej chwili popatrzymy sobie na tą sytuację, ona może być skalowalna do takich problemów, które miały miejsce na początku pandemii, czyli ten paraliż taki z jednej strony komunikacyjny, z drugiej strony transportowy. No i oczywiście sytuacji nie poprawia ten zbliżający się chiński Nowy Rok, czyli 10 lutego trwają obchody około dwutygodniowe, gdzie w zakładach produkcyjnych niektórych te urlopy przedłużają się do 3 czy 4 tygodni i one będą miały oczywiście przełożenie na nasz rynek transportowy w momencie, kiedy te statki będą po pierwsze wypływały z opóźnieniami, a po drugie jeszcze będą płynęły dłużej, bo będą płynęły dookoła Afryki. Także tutaj trasy wszystkie przebiegające przez obszar oczywiście zagrożony działaniami wojennymi czy piractwem będą cały czas wyłączane przede wszystkim ze względów no, bezpieczeństwa, tak, tych załóg tych statków.